Dobrze znana Wam Tenera jest dzisiejszym pacjentem, a pacjentem będzie konkretnie tylna tarcza. Tu prawdopodobnie oryginalna tarcza jest jeszcze bardzo mocno wybrana, znaczy jest już bardzo mocno wybrana. Być może na filmie tego nie widać, ale ma dość głębokie wżery. Klocki są jeszcze w miarę ok. Nie wiem, czy będzie to widać. Spróbujmy zobaczyć, włączyć lampę. Ale... O, tu widać klocek. Ale widać, że troszeczkę już zużycia mają. Dlatego będziemy musieli tarczy przede wszystkim wymienić, a co za tym idzie też nowe klocki. Ale nim do tego przyjdziemy, musimy najpierw motocykl postawić w dobrej pozycji, a nim go postawimy na stojaku, o czym za chwilę wam, co wam za chwilę pokażę, to najpierw trzeba poluzować nakrętkę osi. Nim będziemy odkręcać to koło, musimy zacząć od demontażu tego zabezpieczenia, które tutaj było akurat tymczasowo włożone. Ja sobie musimy wyprostować i wyjąć kombinerkami. Zobaczmy, czy gładko wyjdzie. Nie wyjdzie gładko. No ale spróbujmy jeszcze powalczyć chwilę.
A few moments later.
Pękła. Teraz jeszcze tą część wyjmijmy. I wyszła. Zakładamy klucz dwadzieścia dwa tutaj na nakrętkę i próbujemy poluzować ją. Może uda się bez trzymania ośki. Na szczęście się udaje. Spróbujmy jeszcze poluzować ją. Idzie. To dobrze. Jako że będziemy zmuszeni zrzucić koło, to warto też poluzować tutaj i regulację z jednej i z drugiej strony. To są klucze dwanaście. Żeby to zrobić, musimy je odkręcić. Co ja wziąłem? Musimy je odkręcić jak najbardziej się da. Najpierw kontra.
Teraz nakrętka główna. No, jest bez kontry na tyle lekko, że się w palcach da. No i tak samo za chwilkę z drugiej strony. A potem koło na stojak, tak żeby koło móc zdjąć i przystąpić do zmiany tarczy. Motocykl już na stojaku. Poluzowane koło. Poluzowane napięcie łańcucha. Teraz musimy zrzucić koło. Mam nadzieję, że się uda. Żeby to zrobić, musimy tutaj tą dziewiętnastkę odkręcić całkiem do zera, a potem wypchnąć oś. Najpierw odkręćmy tą dziewiętnastkę, yy, dwudziestkę dwójkę, przepraszam. No, myślałem, że się uda lepiej poprawić ten stojak, no ale jest minimalnie poprawiony. Odkręcamy teraz tą nakrętkę. Musimy już ją przytrzymać z drugiej strony. Tam jest klucz dziewiętnaście.
A few moments later.
No, podkładka trochę utknęła, ale to zaraz wyjmiemy. Nakrętka jest w rękach. Skoro mamy luźne koło, to postarajmy się je przepchnąć maksymalnie do przodu i spróbujmy zrzucić teraz łańcuch. Korzystając z tego, że nie jest napięty. Nie jest to wcale takie łatwe, ale a nuż, a nuż zejdzie. O, tu już z góry zszedł i jest. I uwolniony. No to teraz tak, trzeba o, wybić ośkę i wyjechać kołem. Co prawda wypadnie nam tam z drugiej strony, ale to zaraz zobaczycie. Najpierw młotek gumowy. O, odpadła podkładka. Weźmy sobie śrubokręt. Już ośka poszła, a teraz z drugiej strony. Ja to zawsze robię w ten sposób, że zakładam tutaj klucz i lekko go podbijam młotkiem.
I jest ośka uwolniona. Ale koło nie jest uwolnione. A czy uda nam się uwolnić koło? Ośki już nie ma, łańcucha nie ma. Trzyma się na przyzwyczajeniu. I zobaczmy. Idzie. Trzyma trochę zacisk.
A few moments later.
Ale i zacisk zeskoczył. Wyjeżdża koło. Zacisk na prowadzeniu na, yy, jak to w sumie nazwać, na jarzmie. Opadł, a koło wolne. Od razu możemy ocenić zębatkę. No, nie jest najlepsza, ale jeszcze troszkę posłuży. Też nie jest najgorsza. Tutaj mamy tuleję. Na razie ją zdemontujmy, żeby się nie zgubiła. Tu też mamy tuleję. Też ją zdemontujmy, żeby się nie zgubiła. Tu jest ta z wcięciem. Tam była grzybek, tak? Nie, one się różnią nawet średnicą. Mniejsza tu od strony tarczy. Nowy dzień nastał, bo wczoraj jednak uznałem, że zrobiłem troszeczkę za dużo. A schemat naprawy jest taki. Najpierw zamontujemy tych sześć śrub, a zaraz pod nimi będzie bieżnia, płaszczyzna w zasadzie, do której tarcza przylega, i żeby nie było bicia, no to sobie faktycznie ją też wyczyścimy, a potem z odpowiednim momentem dziesięć niutometrów i na kleju przykręcimy z powrotem już nową tarczę. No to zapraszam teraz do wykręcania. No i tarcza uwolniona. Może na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś szczególnie zużyta, no ale jednak troszkę zużyte jest i czuć to pod paznokciem. Teraz wyczyścimy te powierzchnię przy użyciu szczotki drucianej na wiertarce.
A few moments later.
To jest aluminium, więc nie będzie raczej pordzewiałe. Udało się wyczyścić. No koło jest całe brudne, tu też za chwilkę to trochę przetrę. E, przede wszystkim tu na tym simmeringu ewentualny brud. Ale nim to zrobię, jeszcze przy użyciu mm, gwintowników i nażynek wyczyszczę tutaj te otwory, jak i śruby z, z resztek starego kleju, ewentualnie jakiegoś brudu, który mógł się tam przez lata dostać. Gwintownik M sześć skok jeden zero, czyli taki standardowy. I sobie wyczyścimy gwinty.
A few moments later. A few moments later.
Nagwintować też musimy, przegwintować, w zasadzie wyczyścić śruby. Są tu resztki kleju, którym będziemy przykręcać tarczę, bo one są do odzysku. Natomiast widać, że są troszeczkę utlenione, są ślady po kleju, dlatego znów użyjemy narzynki, wkręcimy w narzynkę śrubę. Tu mam za dużo tych śrub w ręku naraz. Ok. I przegwintujemy je do końca. No i jest ładnie odświeżony gwint. No i tak robimy z wszystkimi sześcioma nakrętkami. Znaczy śrubami.
Średni klej do gwintów już jest, tarcza już też jest. Musimy ją dobrze spasować. Ona musi dobrze siąść. No, coś nie chce siąść. O, siadło. Ale nie mamy śrub przy, przygotowanych. Klej średniej zrywalności już jest. I tą pierwszą trafić będzie najtrudniej. Ale jest. Teraz druga. Najpierw dokręcamy ręką na krzyż i za chwilę użyjemy klucza dynamometrycznego.
A few moments later.
Zgodnie z serwisówką ma być tu dziesięć niutonometrów. Zobaczmy. No i mamy. Postanowiłem, że założę jeszcze koło, ale bez klocków hamulcowych, bo będzie tak po prostu wygodniej. Tutaj jest bardzo dużo manewrów do wrzucenia. Bardzo ważne jest, żeby wyczyścić ten ślizg, po którym chodzi jarzmo zacisku. I go warto też przesmarować czymś delikatnie nie chłonącym za bardzo brodu, brudu, ale tak, żeby swobodnie w miarę mógł się sam zacisk poruszać wraz z napięciem koła. Rękawiczki wytarte, żeby nie zostawić smaru na śrubach, znaczy na oponie ze śrub. Dystanse założone, ale już jeden uciekł. Zaraz założę. Tu leję prowadzące, ale najpierw trzeba koło wprowadzić tu. To nie jest wcale takie łatwe.
Jest. A dystans musimy troszeczkę wyczyścić, bo upadł i się ubrudził. Jest. No i teraz kombinację, żeby to założyć. O, jest! Z bólem, ale udało się. Wiadomo, że teraz będzie trzeba regulować, ale teraz trzeba założyć łańcuch. Jest na najmniejszym naprężeniu, więc powinno się to udać. A regulować łańcuch będziemy zaraz. Najpierw przykręcimy tu to. O, jest. Łańcuch jest teraz. Kontra. A momentem będziemy to rzucać, jak zrzucimy z... Znaczy dokręcać, jak zrzucimy ze stojaka. Ale najpierw klocki. Skoro już jesteśmy na takim etapie, no to teraz trzeba zdjąć zacisk. Ale najpierw musimy tą osłonkę zacisku usunąć. I teraz tą śrubę musimy poluzować, żeby zacisk podjechał nam do góry.
Śruba odkręcona. Teraz musimy schować tłoczysko. Spróbujemy to zrobić najprostszą metodą, czyli po prostu zaciskiem stolarskim. Chowa się. Tu nie ma wielkiej siły, wbrew pozorom. Także to już mamy z dynki. Teraz trzeba to wszystko wyczyścić i osadzić nowe klocki. No i mamy to. Mamy nowe klocki. Ciężko było założyć. Tutaj trzeba pamiętać, że są takie blaszki z jednej i z drugiej strony. One muszą dobrze wskoczyć na jarzmo, bo w nich siedzą klocki. Za chwilkę to wszystko będzie skręcone i będzie testowane. Tą śrubę, tu jest ta tulejka, ona jest przesmarowana e, smarem do hamulców. A tą śrubę przykręcamy z mocą, z momentem dwudziestu trzech niutonometrów. A potem regulujemy łańcuch i dokręcamy ośkę z mocą stu niutonometrów, a tu, ojej, nie pamiętam, chyba dziesięć niutonometrów. To nie musi mieć wielkiej siły, ważne, żeby ośka była dobrze dokręcona. No i co? I potem jeździć, testować. No oczywiście wszystko myjemy, odtłuszczamy, bo tutaj widać nawet, że tarcza jest delikatnie zatłuszczona. Szkoda, że miałoby się to dostać na nowe klocki i nową, e, z nowej tarczy. Dziękuję Wam za dziś. To było MotoBrzmienie na warsztacie, a ja mam nadzieję odezwę się jeszcze w najbliższym czasie.